Witajcie, jest to mój pierwszy odcinek na tym kanale. Chciałabym Wam przedstawić dzisiaj odcinek pod tytułem Pokazuję Wam moje wszystkie hobby horsy i sprzęt. Od razu mówię, że film zawiera elementy realistycznego hobby horsingu. Zapraszam do oglądania. Jest to Sztorm, koń, który jest bardzo szalony, lubi skakać wysokie przeszkody. Mam go około 3 miesiące i jest to ogier i ma przedrostek kab. Następny koń. Następny koń jest to Vision. Jest to klacz, jest bardzo cicha i strachliwa. Jest miła dla innych. Lubi skakać niskie przeszkody, jest ze mną około 2 lata, jakoś tak. I ma przedrostek Zyjkę. Następny konik jest to Koko. Dużo Wam o nim nie opowiem, bo jest ze mną dopiero 3 miesiące. Na pewno jest bardzo leciutka i bardzo fajnie galopuje. No, ostatnio wstawiałam nawet short z nim. Następny konik. Sylwan. Jest to konik ujeżdżeniowy. Za dużo na nim nie jeżdżę, więc prawdopodobnie będzie na sprzedaż. Na końcu filmiku podam Wam mojego Vinted. Jest to koń ogier, który nie jest wygodny do skoków. I ma przedrostek. W sumie to nie ma przedrostka, bo nie wiem, jakie ma. Musiałabym się zapytać osoby, która mi go zrobiła. No i tak on wygląda. I teraz ostatni konik z moich koni, które mam, a potem przejdziemy do sprzedażowych koni. To jest Wilson. Ma przedrostek Sun. Ogier mam, jest ogrem. Ogierem. Mam go prawie 2 lata, w sumie 2. Jest to koń, który jest bardzo strachliwy, nie umie skakać wysokich przeszkód. No i no. Też będzie prawdopodobnie na sprzedaż, bo mało na nim jeżdżę. Teraz przechodzimy do koni sprzedażowych. Pierwszy konik jest to taki. Kosztuje on około 60 zł. I jest lekko krzywy. Tutaj mamy kasztanka. Jest on A3, kosztuje 195 zł. Z dopłatą robię ogłowie lub kantarek.
Następny konik. Tak się składa, że to jest już ostatni konik sprzedażowy, ale to jest właśnie on. Kosztuje 140 zł. Dodaję do niego kantar z dopłatą. I on jest taki. Odmiany ma naszywane i ma różowe chrapki. I teraz przechodzimy do mojego sprzętu, którego nie jest za wiele. I pokażę ten sprzęt od razu w całości, w sumie albo pojedynczo. Pojedynczo Wam pokażę, będzie lepiej. Pierwsza rzecz jest to derka, którą wymieniałam się koniem i różnymi rzeczami. Wartości to nie wiem, jest gdzieś około 20-25 zł. I no. Następna rzecz to jest moja druga derka w życiu. Nawet fajna wyszła, jest na zawiązywanie niestety, ale jest super. Taka milutka tu. Następna derka. Tutaj jest derka, którą niedawno zrobiłam. I tutaj widzę, że muszę dokleić, bo się odkleja troszkę. Powiedziałam, że za mało i tu też się odkleja. Ale dobra, tutaj ma minki w środku, białe, a tutaj ma taki filc różowy. No i teraz to jest moja pierwsza derka w życiu. Taka jakaś niebieska, taka, no nie jest za bardzo specjalna. No ale używam ją czasem, jak muszę. Teraz przechodzimy do czapeczki. Obecnie mam tylko jedną czapeczkę, bo wszystkie posprzedawałam, bo nie używałam. Ale tak to robię jej na zamówienie, więc no. Więc mogę sobie zrobić. Jakoś tutaj się zawinęło, ale to nieważne. Jest to czapka Sztorma i ogólnie. Tutaj mamy uwiąz mojego autorstwa, jest dosyć długi. Tutaj mamy karabinczyk, który kupiłam w Tedim. Ta puchata włóczka kupiłam też w Tedim, a tą różową w Action. Tutaj mamy lonżę, taką różową. Napierśnik, za którego też się wymieniałam. Tutaj mamy kordeo, które dodaję zawsze takie w gratisie. Tylko już mi się skończyła włóczka, to jest ostatnie. Tutaj jest kordeo na sprzedaż za 7 zł na A3. Tutaj mamy halterek, który pasuje na Sylwanka i ogólnie moje wszystkie konie. I to jest ostatnia rzecz, czyli takie ogłowie żółte, które było jedną z moich pierwszych ogłowi, takich lepszych.
Jeszcze Wam pokażę jednego konia, który niestety już będzie sprzedany, bo już mam kupca na niego, ale pokazałam go na szorcie, ale mogę Wam teraz pokazać go lepiej. Kartka mi spadła, dobra. Jest lekko krzywy, ale też nawet prosty jest. Ma kantarek, jedzie z kijkiem oczywiście i ma malowaną odmianę. Może jakoś specjalnie długi odcinek to nie był, ale jak na pierwszy to jest długi. Więc jeżeli chcecie jakieś inne odcinki, to piszcie w komentarzu, jakie byście chcieli. Ja już planuję fajny odcinek, ale Wam jeszcze nie powiem. Musicie się sami domyśleć. Mogę Wam trochę zdradzić, że będzie to coś do robienia, znaczy będzie tutorial na coś. Takiego klasycznego, co każdy konik powinien mieć. Więc to już wszystko. I no to tyle. Pa!